Witam serdecznie, dziś pokażę prosty przepis na pieczone nuggetsy. Do ich przygotowania potrzebujemy około 500-600 g piersi z kurczaka, jeden ząbek czosnku, pół łyżeczki papryki wędzonej, jedną łyżkę jogurtu naturalnego, może być grecki, ewentualnie inny, jedno jajko, pół cytryny, szklankę bułki tartej, szczyptę soli oraz pieprzu, 25 g parmezanu, ewentualnie grana padano oraz odrobinę oleju, ewentualnie oliwy. W pierwszej kolejności oczywiście kurczaka myjemy i osuszamy oraz kroimy na kawałki. Przepis bardzo prosty, nie musimy się bawić ze smażeniem. Wrzucimy do piekarnika i te nuggetsy upieczemy. Na razie odłożymy. Do miski dołożymy łyżkę jogurtu. Najlepiej wykorzystać grecki. Ja mam jakiś islandzki. Jak zwał, tak zwał. Przeciśniemy ząbek czosnku. Jeśli lubisz, może dać dwa. Wbijemy małe jajko. Pół łyżeczki wędzonej papryki. Jeszcze dołożę odrobinę pieprzu cayenne. Jeśli nie lubisz na ostro, to oczywiście nie dawaj. Doprawimy solą, pieprzem. Sparzamy cytrynę, ścieramy skórkę do środka oraz wyciskamy połowę. Wszystko dokładnie wymieszamy. Dokładamy kurczaka. Dokładnie obtoczymy i odstawimy do lodówki na około godzinę. W międzyczasie przygotujemy panierkę. Wsypiemy do pojemnika szklankę bułki tartej, oczywiście plus minus. Moją się proszę nie sugerować, ja mam orkiszową, dlatego jest taka ciemna. Dołożymy około 25 g sera typu parmezan. Oczywiście plus minus, ja dam troszkę więcej. Panierka będzie jeszcze lepsza. Wszystko wymieszamy. Żeby nuggetsy miały ładny kolor, jeszcze dołożę odrobinę papryki słodkiej. Minęła godzina. Teraz kurczaka obtoczymy w bułce i wykładamy na blachę wyłożoną papierem. Piekarnik nagrzewamy na 180 stopni w opcji góra-dół. Gdy kurczaka mamy obtoczonego, skrapiamy go oliwą, ewentualnie olejem. Możesz również wykorzystać PAM w sprayu, ja akurat mam kokosowy. Możesz wykorzystać z oliwy, ewentualnie masła klarowanego. Przy czym tutaj kokos jest bez smaku i zapachu, także możemy go śmiało użyć.
Jest dużo szybciej i wygodniej. I tak przygotowane nuggetsy wstawiamy do piekarnika, tak jak już mówiłem wcześniej, nagrzanego na 180 stopni na około 18 do 20 minut. 20 minut minęło i nuggetsy mamy gotowe. Tak się prezentują. Już jednego wsunąłem wcześniej. Jeśli się przepis spodobał, to się cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.